Cześć, z tej strony Filip.
Witajcie, Irek.
E, To jest już nasz kolejny odcinek vlogu.
Już nawet nie pamiętam, który, chyba czwarty.
Póki, tak, tak, póki co, póki co utrzymujemy w miarę, ale utrzymujemy systematyczność.
Czwarty chyba będzie. W miarę.
Tak, dokładnie w miarę. E, ale będzie coraz lepiej. Będzie coraz lepiej.
Tak, zwłaszcza, że tak jak dzisiaj napisaliśmy z Filipem na Facebooku, e, udało nam się już zakończyć parę bardzo ważnych dla nas elementów.
W sumie zamknąć produkcję Dice Brewing.
E, tak, zamknąć produkcję Dice Brewing, a tak naprawdę e, chciałem też powiedzieć o tym, że zakończyliśmy kilka takich istotnych elementów, takich kroków produkcyjnych, bo bardzo ważnym wyzwaniem była dla nas tym razem instrukcja do Dice Brewing.
Tak. Tak, pierwszy raz, pierwszy raz robiliśmy, e, znaczy pierwszy raz, no tak jakbyśmy ich wykonali wiele, no po Piwnym Imperium, gdzie było tylko w wersji polskiej, no pierwszy raz mieliśmy instrukcję, po pierwsze z, e, ładnie zrobiono przez Piotra, graficznie, jak i rozkładu, a
Tak, tak, bo trzeba przyznać, że do, do Piwnego Imperium trochę nam tego zabrakło i to, i to wiemy dzisiaj, więc tu się bijemy w piersi i, i wiemy, że to, to był taki pierwszy krok, na którym też się musieliśmy nauczyć chyba.
trochę nam tego zabrakło, tak, tak. Tak, tak, a w, bardzo miło, że nam ludzie pozwolili zrobić ten pierwszy krok, e, nieważne jaki on był, o tym, o tym, o tym jeszcze za moment.
Tak. Ale o tym za moment. Może jeszcze skończymy o samej instrukcji, bo
Ale to był pierwszy raz, kiedy robiliśmy instrukcję w trzech językach, bo bardzo chcieliśmy uderzać za granicę. No i to było naprawdę ogromne wyzwanie. Zrobienie tego w trzech językach, współpraca z niemieckim tłumaczem mieszkającym w Niemczech i
tak. Z native speakerem ze Stanów, zresztą pozdrowienia dla Roba, mam nadzieję, że przetłumaczymy to, ten, tego wideologa i mu wyślemy, bo jest niesamowitym facetem i, i gość, który tak mocno się zaangażował w tę pracę i, i dał masę, masę od siebie, więc pozdra- pozdrawiamy go serdecznie.
tak, praktycznie, tak, praktycznie był na każde, na każdą naszą prośbę, jak wysłaliśmy maila z poprawką, z pytaniem.
Tak.
Nie musieli, to jest taki typ człowieka, po którym nie musisz naciskać, żeby coś dał od siebie więcej, tylko on sam wie, że chce to dokładnie sprawdzić, nie tylko językowo, ale i logicznie, i sam zwracał dużo pytań.
Ale i tutaj też duże podziękowania dla Ani i Kuby Polkowskich, bo ten materiał, który my wypuściliśmy, przeszedł ich gruntowną korektę i redakcję.
Mhm. Tak.
I uwierzcie, uwierzcie, że było co zmieniać.
Jest już ostatecznie zmieniony.
Pamiętam pierwszy, pierwszą akceptację trybu zmian.
Tak. <laughs>
To tam było naprawdę dużo. W sensie my z Filipem mamy taką tendencję albo nadbudowywania pewnych zdań, albo mm, utrudniania, czy ja w ogóle mam taką tendencję budowania zdań wielokrotnie złożonych. <laughs> Kompletnie jest nie, nieprzydatne w instrukcji, ale
Jak wie, wieża Babel.
tak, ale na szczęście, na szczęście Ania z Kubą nam to bardzo mocno skorygowali nasze, nasze tory myślenia i, i dlatego teraz przez tą instrukcję się płynie. Po prostu się to dobrze czyta i, i to jest bardzo istotne.
Tak. Dużo przyjaźni, bo e, chociażby ja z niemieckim tłumaczem, praktycznie on cały czas pyta się, co, co się u nas dzieje, jak tam projekt, tak samo Rob, wspierają nas, e, wykazują również takie zaangażowanie, że będą Odpowiadać na pytania na B G G.
Mhm. Tak.
I to, to jest fajnie, że można przy takim projekcie spotkać ludzi, którzy mieszkają zupełnie gdzie indziej, z, których się w ogóle nie znało, a oni dają dużo serca.
I angażują się w projekt, który tak naprawdę, e, no, poniekąd jest gdzieś tam naszym dzieckiem i traktujemy go jak własne dziecko, a oni potrafią, e, wejść w temat i tak bez, bezinteresownie gdzieś tam czasami się przejąć i, i to jest ciekawe, tak, że, że, że ta taka interakcja zupełnie, e, niespodziewana czasem występuje, ale to jest bardzo fajne.
Się przejąć tym. Tak. Tak. I, a, a jak to wszystko się nawiązało? Nawiązało się przez B G G, bo nagle i tak samo jak i Rob, jak i Aleksander z Niemiec, e, oni to po prostu do nas napisali, czy nie chcielibyśmy przetłumaczyć grę na dany język.
Mhm.
Dlatego w-, informacja dla tych osób, które myślą o wydawaniu gier i o tym, jak przetłumaczyć, że warto takie znajomości wykorzystać.
Mhm. Że warto. I tylko taka ciekawostka, powiem Wam, że w tej chwili i mamy nadzieję, że uda się to zrobić przed S N, e, trwa tłumaczenie samego manuala na, e, holenderski i na francuski.
Tak. Bo się okazało, że
Też za pomocą B G, za, za pośrednictwem B G G zgłosili się do nas ludzie, którzy, e, chcą to zrobić, a ze względu na to, ze względu na ilość, mm, egzemplarzy, które, które idą do Holandii i do Francji, e, jeżeli chodzi tutaj o przedsprzedaż, to faktycznie, em, jak najbardziej, e, warto to zrobić, tak?
osób, które tak, przez Holendrów i nawet sklepy, sklepy, sklepy.
Tak, bardzo dużo sklepów.
Szczególnie, że nawet opublikowaliśmy francu-, francuski sklep, który, w którym można zrobić pre-order.
Mhm, dokładnie tak. Tak samo w tej chwili Holendrzy, tam poszło, tam dużo indywidualnych za-, zamówień poszło, więc
Tak, tak, na S N, z odbiorem na S N. To, to, to było klucz, odbiór na S N darmowy.
mhm. Zdecydowanie tak. To, to był klucz i, i tu też polecamy jakby takie stargetowanie, em, daty wydania gdzieś bardzo blisko S N, bo nam ewidentnie wyszło to na plus. I, i to widać, e, bo chyba możemy powiedzieć, że dobijamy już do jednej trzeciej sprzedanego nakładu i to, e, dla klientów indywidualnych w przedsprzedaży.
Tak, bardzo spory. Dla klientów indywidualnych. Tak.
Więc dla nas to jest coś niesamowitego.
Więc tak.
W ogóle
<laughs> Myśmy sto, jest, ile chcieliśmy maksymalnie, stwierdziliśmy, że sprzedamy, no jak będzie sto egzemplarzy w preorderze, to już w ogóle będziemy.
tak, czyli około dziesięć procent to w ogóle będzie sukces, nie?
Huh.
I, i będzie super, świetnie.
Tak.
A tu setka to poszła tak w pierwszy tydzień generalnie.
Tydzień.
I to było niesamowite w ogóle, to nas zaskoczyło, ale to miłe.
Pierwszy tydzień, tak.
To miłe i cieszymy się z tego bardzo i,
Tak. To, to, to daje energię. Sprawia, sprawia, że te wszystkie godziny, które spędziliśmy w ostatnim tygodniu na instrukcję, a to była mord-, mordęga i po prostu już nam oczy się przewracały do góry nogami.
i te nieprzespane noce nie są jakieś... Mhm. Czytanie tego dzie-, x dziesiąty raz jest strasznie wkurzające.
Tak. I dalej odkrywania pewnych szczegółów, które tam zgłasza nam z Rob ze Stanów czy Aleksander z Niemiec i uwzględnianie na bieżąco.
Mhm.
O, do Piotr Uzdowski też się wykazał cierpliwością, że on co chwilę wprowadzał te poprawki i tak.
Tak. Nawet na weekendowym wyjeździe już musiał, gdzieś go atakowaliśmy, bo jeszcze znaleźliśmy, że gdzieś w manualu się trafiło, że ziarenko daje czarną kość. Co jest kompletną nieprawdą, bo ziarenko daje zieloną i żółtą.
Tak. Tak.
Ale gdzieś wygrzebaliśmy w ostatnim momencie, ostatnia jedyna korekta, e, gdzie pliki powinny już polecieć do produkcji, ale udało się to zastopować, udało się wprowadzić zmiany i udało się puścić prawidłowe pliki do produkcji, co nas też, e, bardzo mocno cieszy.
Mhm.
A więc tak naprawdę tyle.
Tak.
Produkcja gotowa, czyli kostki, najważniejszy element w grze są, karty się produkują, planszki są, e, żetony są, e, instrukcja się produkuje, pudełko leci w treflu w tej chwili.
Są już od dawna. Żetony są. Instrukcja od wczoraj. Tak, tak, tak.
Tak. Więc to, to jak najbardziej możemy powiedzieć. Prawdopodobnie już w tą sobotę w Naimlardisie zobaczymy każdy z tych komponentów już gotowy.
Już gotowe, żeby sobie obejrzeć.
Tak? Dostaniemy go do ręki i będziemy go mogli zobaczyć i zweryfikować, jak to wygląda. E, no.
A druga rzecz, bardzo ważna dla nas, tak?
Odnośnie jeszcze, jeszcze ci tak przerwę, odnośnie Imlardisu, to jak najbardziej jesteśmy w sobotę.
A właśnie.
W sobotę od samego rana. E, I, i co? I będziecie mogli pograć w Dice Brewing. Oficjalny pokaz gry jest od godziny piętnastej. Dwie godzinki, więc będzie można podejść tak już oficjalnie, bo to z organizatorami ustaliliśmy, że to będzie taka, taka godzina, że będzie faktycznie oficjalny pokaz. Ale oczywiście my jesteśmy od samego rana i będzie można pograć do, do oporu.
Tak, a natomiast cały dzień będziemy, tak.
Jak długo będziecie przychodzić, tak długo my tam będziemy i będziecie mogli zobaczyć grę, będziecie mogli nam zadać pytania, dotknąć tego prototypu już finalnego.
Mhm.
Odno- jeszcze taka dygresja.
Mhm.
Przed chwilą właśnie zrobiłem zdjęcie, co się udało wygrzebać z pracowni pierwszych prototypów.
Mhm. Czyli z piwnicy.
Tak, czyli z piwnicy. Tajemnicza pracownia, pi- piwnica, nie?
Pracowni.
<laughs> Ale to jest niesamowite. Wyciągnę, udało się wyciągnąć pierwszy egzemplarz Dice Brewing, czyli kartki Excelowe, kostki chyba ósemki, tak? K osiem.
Tak, a nie, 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 kausem.
K sześć, rozmiar osiem milimetrów.
Tak, tak, to w ogóle taki jest.
Tak. Takie maciupeńkie. I pamiętam, z tym prototypem byliśmy u Marka Puty w Piwotece Narodowej wtedy.
Tak.
Pamiętam, jak, jak graliśmy z nim, jeszcze z Bartkiem Hysykiem i graliśmy w Łodzi we czwórkę jeszcze, żeby zobaczyć, jeszcze sprawdzić style piwne, czy się zgadzają, czy gdzieś tam podoradzać się w perspektywie piwowarskiej też.
Mhm. W Łodzi. Tak.
To, to, to fajne, fajne wspomnienia i, i to jest też jakby element historii tej gry.
Do kart z Magica po raz drugi, bo oczywiście Piwne Imperium też powstawało w kartach do Magica.
Tak.
Tak samo Dice Brewing powstawało w kartach do Magica.
I Dice Universe też powstanie w kartach do Magica, gdzieś się tam powstaną jakieś...
Jak Dice... A nie, Dice Universe, tak. To, mo to możliwe, że też będzie powstawało.
No, gdzieś tam jakieś komponenty, żeby było na sztywno, to na pewno też wrzucimy w karty do Magica, zwłaszcza że mamy dopasowane koszulki, więc co tu daleko szukać.
Tak. Tak. No. <laughs> Ale teraz tak, ale wracając do Piwnego Imperium, bo nie wiem, czy wiecie, ale dokładnie rok temu, w ten weekend, który minął, wystartowaliśmy kampanię na Wspieram To.
Eee, tak, dokładnie tak. Był oficjalny start kampanii i to pamiętam, jak dzisiaj to był piątek, godzina dwunasta, dla nas bardzo życiowa.
To jest taka życiowa data.
Eee, piątek, godzina dwunasta, jedenasta.
jedenasta trzydzieści.
jedenasta z kawałkiem. Ja pamiętam Filip, myśmy wtedy jeszcze razem nie pracowali i Filip Mówił, że wypuścił kampanię.
Tak.
Ja wtedy pamiętam, poszedłem na spotkanie.
A ja po kawę.
Spotkanie trwało dwie godziny. Ja wracam po dwóch godzinach, patrzę, no jeszcze nie, tam było połowa kwoty wtedy.
A jest kampania ufundowana. <laughs> Jeszcze nie, pięćdziesiąt procent, no.
Po połowie czasu. I ja byłem w ciężkim szoku.
A było takie, a było takie, czy my zbierzemy w ogóle te pieniądze na dokończenie tej, tych elementów.
Znaczy, pozdrawiamy ekipę Wspieram to i Kamila, z którym ustalaliśmy, że super będzie, jak się uda zebrać to w ciągu miesiąca, nie?
No, no.
A, a się udało. I fajnie, bo to taki krok milowy troszeczkę w naszych działaniach. Krok milowy, bo raz spełniliśmy swoje marzenie. To taki może sztampowy tekst, spełniliśmy marzenie, ale tak faktycznie było, bo, bo wydaliśmy grę, o której myśleliśmy, która wiąże nasze hobby, dwa rodzaje naszego hobby, planszówki i piwo.
Mhm. Ale spełniliśmy. Tak, a, a, tak, a i, i spełniło potem, chwilę potem trzecie marzenie, czyli robienie jeszcze więcej gier.
I robienie piwa. I to jest ważne. I to jest właśnie ten magiczny piąty próg, czy piąty cel, którego zabrakło w kampanii, a doszliśmy do wniosku, że on się pojawił do, już po kampanii.
Cel, no.
I to jest fajne, bo tym piątym celem okazało się to, że powstało wydawnictwo Board and Dice, że możemy robić gry.
Tak.
Powstaje teraz Dice Brewing, które co ciekawe cieszy się znacznie większym zainteresowaniem za granicą niż Piwne Imperium.
I w Polsce.
Chociaż Piwne Imperium też cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem za granicą, już teraz mówię też, bo mamy bardzo dużo pytań odnośnie reaktywacji i tu też niedługo będzie jakiś news, bo, bo, bo mamy parę, parę ciekawych informacji, ale to nie na tego vloga.
Tak. Tak, tak, już teraz za granicą. I prośbę o to, żeby... No, zostawmy sobie coś.
E, tak, musimy sobie coś zostawić. E, ale co ważne, naprawdę dało to nam takiego pozytywnego kopa do, do dalszej roboty i, i to jest fajne, bo w tej chwili w planach są gdzieś jakieś trzy gry, e, czwarta gdzieś się rodzi w głowach.
Mhm. Ważny krok w życiu.
No, to jest świetne.
Wystartujmy kampanię. Taki krok y, trochę nieświadomy też.
Mhm.
I taka wielka zmiana. To warto robić.
Weszliśmy w zasadzie, weszliśmy w zasadzie w rynek na, na, weszliśmy w zasadzie w rynek na zasadzie przygody. <laughs> Więc zrobiliśmy sobie przygodę, wydaliśmy grę e, i teraz okazuje się, że to jest rynek, z którym bardzo mocno wiążemy jakieś swoją, swoją przyszłość i to, co, i to, co robimy, wydawanie kolejnych tytułów i sprawianie przyjemności też nie, nie tylko sobie, ale i graczom.
Chcemy wiązać przyszłość. Bo kurczę, uwielbiamy to. No po prostu to jest fajne. To jest... Uwielbiamy nie spać i robić.
No tak, chyba widać po mnie, mi się co, co chwilę oczy mrużą zaraz.
<laughs> No.
Po prostu jak moja żona wrzuciła tego, to zdjęcie z psem z oczami na klamerkach, nie?
No, no, no. Tak.
To idealnie pasuje.
Tak, tak.
E, ale to jest, to jest fajne i, i ta rocznica jest dla nas o tyle ważna, że chyba będziemy ją świętować tak długo, jak będzie istniało nasze wydawnictwo.
Tak, to breakpoint dla nas.
Tak, i myślę, że pewnie z tym się pojawi jakiś konkurs, gdzieś tam jakieś okrągłe rocznice, myślę, się pojawią i pewnie coś będziemy z tym robić, ale to jeszcze.
Dlatego... Hmm. Dlatego bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy za, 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 za wsparcie, później za przyjęcie.
Tak.
Mimo że może nie wszystko potoczyło się tak, jak byśmy chcieli.
Tak jakbyśmy chcieli, gdzieś tam po drodze i to też mówimy o tym otwarcie.
Tak, otwarcie, ale dano nam szansę, którą chcemy wykorzystać.
Mhm, dokładnie.
I w tej chwili to robimy.
Tak. A niedługo idziemy na Essen, bo to już za dwa tygodnie, dokładnie za dwa tygodnie, tak?
Tak, o. I kolejna liczba zadań, i kolejne nieprzespane noce, co tam jeszcze jest do zrobienia.
Tak, tak. Ale też myślę, że zrobimy taki opis, jak się przygotowywaliśmy do Essen, po Essen, jakie to dało wyniki, efekty, czego, ja, jak w ogóle jadąc jako wydawnictwo, taki survival na, na, na Essen, czyli co zrobić, bo wynaj- i to też bardzo nas cieszy ten, ten, ten progres, bo w tamtym roku byliśmy z Piwnym Imperium i wynajmowaliśmy gdzieś tam w kącie stolik, Autor's Table, a teraz jedziemy już z własnym stoiskiem.
Mhm. Tak. Autor's Table, tak, no. Z własnym butem, tak, i to jest ciekawe, nie?
Tak.
To, to, to w ogóle też jest...
To taka ewolucja, taka, taka, taka sympatyczna, takie, że po prostu widać, że ta praca przynosi konkretne efekty.
Daje konkretny efekt i, i, i jest to fajne.
Się rozwijamy. Tak, więc na pewno coś takiego opublikujemy, co nam się, jak się przygotować.
Myślę, że dużo też materiału, dużo materiału wideo też powstanie, bo my tam pewnie będziemy sobie nagrywać gdzieś po drodze, co, co się dzieje.
Tak, tak.
Mamy masę spotkań i mamy nadzieję, że gdzieś tam po drodze uda się zorganizować parę spotkań, ale się pewnie uda.
Ale między innymi chcieliśmy, chcemy też ten blog zachować w takiej formie, że oprócz tego, że będą informacje od nas, to też takie informacje, które mogą być pomocne dla osoby, która startuje. Tak jak ostatnio dzieliliśmy się informacją, że B G G to był świetny, e, świetne miejsce do tego, żeby naprawdę rozkręcić informacje i ten pre-order.
Mhm. Tak, zresztą nam, do nas dużo na, na nasze profile trafia pytań w ogóle, jak coś zrobić, tak? Czy jak, jak z czymś zacząć, w jaki sposób e, zacząć pracować ze swoją grą, czy w jaki sposób pojechać na Essen, co trzeba zrobić, w jaki sposób to zweryfikować, więc, więc dla nas też, my tego nie, tra- nie traktujemy jak wiedzy tajemnej.
Tak. Mm. No wspieram to, tak.
Em, liczymy na to, że rynek gier planszowych w Polsce będzie się rozwijał i ludzie będą dostawali coraz lepsze, coraz ciekawsze i coraz fajniejsze planszówki do ręki, w które będą mogli pograć.
Tak, od, od polskich autorów.
I, i właśnie o to chodzi. Od polskich autorów e, i tych mniejszych, i tych większych, więc ten rynek pewnie będziemy wspierać do, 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 do końca naszego funkcjonowania.
No. Tak, więc, więc póki co no, większość e, części samochodu, jaki bierzemy do Essen, to będzie, to już jest zarezerwowana. <laughs>
Tak, tak, to jest zarezerwowane na odbiór na Essen.
Na odbiór na Essen.
Mamy nadzieję, że jeszcze upchniemy gdzieś tam po drodze gry na samą sprzedaż, bo, bo tak, ale odzywają się sklepy, które już robią też jakieś preordery z zagranicy, więc spotkać i pogadać, więc to jest fajne, więc na pewno też zdamy Wam jakąś relację z tego i, i to opublikujemy.
Wydawnictwa, które chcą się spotkać. Tak.
Ale tak, Essen, jeszcze maty.
A, właśnie, jeszcze ma to ostatni element.
Maty właśnie w tej chwili są doszlifowywane przez Piotrka.
Tak, tak. Piotr siedzi w tym momencie.
W tym tygodniu je Wam opublikujemy.
W tym momencie dosłownie, chociaż mamy noc.
No a dwudziesta trzecia trzy, jaka to tam noc, to środek dnia dla nas.
No to dla nas to jak...
Więc Piotrek siedzi, pracuje. Chyba on już też się przestawił, jak sowa pracuje w zasadzie.
Tak.
Więc um, Piotrek pracuje, będziemy to produkować. Tajniki produkcji są żadne, ja chyba nawet gdzieś tam o tym mówiłem, w sensie materiałów, to jest um, gdzie kreda trzysta pięćdziesiąt i, i z obu stron powle-, powle-, powlekane folią, więc będzie fajny materiał, który się nie będzie gdzieś tam niszczył podczas używania na, na stronie.
Tak. Tak. dwadzieścia osiem centymetrów na osiemnaście.
Tak, i tutaj się kłaniamy pewnemu dużemu, e, wydawnictwu w Polsce, gdzie tak naprawdę jeden z komponentów nas zainspirował, tak?
Tak, tak.
I, i to faktycznie w sensie zainspirował pod względem materiału, bo dotknęliśmy to i okazało się, że, że, że fajnie to wygląda, fajnie to leży na stole i jest przyjemne i doszliśmy do wniosku, że warto też zrobić tak tematy gracza, nie?
Bo odpowiadał. No i trzeba też powiedzieć, że w tym momencie ilość e, preorderów sprawia, że jak pierwszy raz byłem na wycenie mat, to, o, to powiedziałem, że potrzebujemy no tak maksymalnie będziemy zamawiać dwieście mat.
<laughs> A to jest w ogóle fajna historia.
Teraz
Wiecie, przy czym pamiętajcie, że w komplecie są cztery sztuki.
tak. A ci, a ci, ja już mówię, bo pięćdziesiąt kompletów, czyli dwieście.
A, no, no tak, no to właśnie dlatego mówię, że w komplecie są cztery sztuki, żeby, żeby też dać pewien obraz.
dwieście sztuk? Tak, tak. A teraz muszę skorygować po raz któryś, korygujemy wycenę <laughs> na tysiąc dwieście mat.
No tak. Na tysiąc dwieście, a i tak chyba finalnie zamówimy tysiąc pięćset, bo jeszcze są dwa tygodnie preorderu. Codziennie wpada nam tam jakaś średnia, e, która nas oczywiście bardzo cieszy. Jesteśmy z tego niesamowicie zadowoleni.
Tak.
Plus do tego zamówienia jeszcze ze sklepów i, i też
Mimo to, że dalej nie promujemy się na B G G wy-, wykupując reklam.
w sensie opłac-, opłatnej reklamy, no.
Wy-, wykupując reklam. Wszystko to z działania na profilu.
Więc to jest bardzo przyjemne, ale chcemy też dać możliwość zakupu tych mat nie tylko u nas, ale też w sklepach w szerokiej dystrybucji.
Tak, po, po y, preorderze będą osobno dostępne, oczywiście już nie w cenie z grą osiemdziesiąt dziewięć złotych, tylko gra już będzie powróci do normalnego, do normalnego.
Tak. Tak. Standardowa wersja będzie kosztowała osiemdziesiąt dziewięć złotych, taka będzie średnia cena rynkowa, sugerowana cena detaliczna tak naprawdę.
Tak?
E, I do tego maty w cenie sugerowanej około dwudziestu dziewięciu złotych oczywiście. Za ile będą do dostania, do kupienia w poszczególnych sklepach, to już oczywiście kwestia do porozumienia między organizacjami. <laughs> No poważnie, zawiało, tak.
Dobra, i tym, i tym myślę, że możemy spokojnie, nie?
Czekaj, pytanie, czy my jeszcze nie mieliśmy coś pogadać o czymś? Bo tak się rozgadaliśmy, popływaliśmy, trochę po, pomędziliśmy.
Wiesz co? Tak, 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 właśnie boję się, że, że zanudzimy znowu, kurde, długo strasznie gadamy.
Nie, długo gadamy w sumie, no. Długo gadamy. To jak chcecie wiedzieć coś więcej, to musicie poczekać na piąty odcinek vloga, tak?
Na kolejny, tak, tak, po prostu żeby ktoś dooglądał do końca, <laughs> naprawdę.
Tak, żeby, tak, o jest, no faktycznie, bo jak teraz nie wiem ile ten materiał ma, ale...
No, ale...
Ale...
Ale ma.
Dzięki bardzo, jeżeli to obejrzeliście do końca, to jesteście naprawdę wytrwali.
Dzięki bardzo. Tak.
Trzymajcie się i do zobaczenia.
A może ten właśnie dla tych, którzy doglądają do końca, będzie mały, mała niespodzianka, bo ja zrobię...
Ty, zrobimy dla nich specjalną kartę w ogóle, nie?
Czekaj, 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 czekaj. Nie, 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 ale ten mam, ma, mam jingle na koniec. Na jingle na koniec, to specjalnie dla tych, którzy, którzy ten, którzy doczekali do końca.
To ja sam już się zaczynam bać.
Uwaga, czy robię jingle? Nasz będzie to już oficjalny.
Siedzi diabeł na dachu, waży piwo po fachu. Co uważy, to wypije, każdy go widłami bije. Siedzi... Dobra.
Ja go czasami sam nie znam od tej strony, ale okej.
<laughs>
Trzymajcie się, naprawdę już lepiej to kończmy.
Ale to był dżingiel. Tak.